Powoli opuszczamy już Czarnogórę i wracamy z powrotem do Albanii. Przed nami długa droga, bo będziemy jechać ponad 5,5 godziny, ale podejrzewam, że znając życie, to się przedłuży do 6 godzin albo i więcej. Takie tutaj są drogi. Teraz zatrzymaliśmy się, zrobiliśmy sobie postój w takim kurorcie, największym w sumie kurorcie w Czarnogórze, Budva. I to miasto jest zupełnie inne niż te, w którym byliśmy, czyli Kotor. Tutaj bardzo dużo takich nowoczesnych apartamentowców wysokich. Są tu piękne plaże. Jest też taki Old Town. Zaraz tam skierujemy swoje kroki na takiej małej wysepce, jakby półwyspie, za murami, więc też Wam to pokażemy. Tutaj ponumerowany każdy ten kamień, chyba po to, że będzie przechodził jakąś renowację, albo już przechodził. Można by po prostu później je tak samo poukładać, bo każdy ma różną wielkość. Potrzebna zaradna dziewczynka. <laughs> Nie, szukają po prostu chyba sprzedawczyni. I ja powiem, tutaj weszliśmy właśnie na miejskie mury, które otaczają Stari Grad, czyli takie te stare miasto w Budwie. I wstęp tutaj na te mury kosztuje 2 euro. I możemy iść w tamtą stronę, nie ma tam wyjścia, więc musimy później też wrócić i wyjść tym samym wejściem.
Słuchajcie, w ogóle nikogo nie ma na tych murach miejskich w Budwie, tylko my sami. A widoki naprawdę fajne. Zawsze trochę to inna perspektywa spojrzenia na stare miasto. Okej, jako że jesteśmy w najdłuższej trasie podczas właśnie naszego pobytu tutaj na Bałkanach, bo jedziemy z Kotoru do Wlory, jakieś 6 ponad godzin jazdy, to chciałbym powiedzieć trochę takich spostrzeżeń odnośnie właśnie dróg tutaj na Bałkanach. Teraz jesteśmy już w Albanii, więc może o Albanii. Drogi takie główne w kraju, łączące te największe, powiedzmy, miasta, bo akurat teraz jedziemy pomiędzy Tiraną a Durrës, to są dwa największe miasta w Albanii. Są przyzwoite, można powiedzieć, równe i dobrze się po nich jedzie. Nie ma tutaj za dużo takich dwukierunkowych, dwóch pasów dróg, często jest tylko jeden pas, ale są, mówię, nawierzchniowo bardzo dobre. Oczywiście to wszystko się kończy, kiedy jedziemy do jakiejś atrakcji. Wtedy już naprawdę jedziemy, jedziemy drogą asfaltem, nagle mamy totalny off-road, czego byliśmy tutaj, doświadczyliśmy jadąc na Bovilla Lake. Kompletny off-road. Tutaj właśnie trzeba uważać, należy uważać, skoro wypożyczacie auto z wypożyczalni, dowiedzcie się dokładnie, przeczytajcie warunki wypożyczenia, ponieważ większość wypożyczalni, prawie wszystkie, mają coś takiego jak Forbidden Road, czyli zabronione drogi. No i to najczęściej właśnie są drogi do takich głównych atrakcji tutaj w Albanii, ze względu na właśnie jakość, słabą ich jakość i po prostu zabezpieczają się w ten sposób wypożyczalnie, bo wiadomo, to Niszczy zawieszenia, trudno wezwać jakąś pomoc, pogotowie itd. itp. Jest tego naprawdę dużo, to trzeba sprawdzić. Najlepiej wydrukować sobie w wypożyczalni takie mapki, bo to nie jest tak, że nie można zupełnie dojechać. Można dojechać, ale na przykład jest zona wyznaczona, do której nie można wjechać, trzeba zostawić gdzieś samochód, tak jak to my robiliśmy, i dalej już dojść na piechotę, czy tam dostać się jakimś innym środkiem transportu. Kolejna sprawa to jest to, że tutaj w Albanii jest naprawdę bardzo dużo patroli policji. Stoją no co kilka, kilkanaście kilometrów i zatrzymują ludzi czasami nawet bez powodu, czyli można jechać przepisowo, trzymać się znaków, a jednak cię zatrzymają i pewnie szukają powodów, tym bardziej dla turystów, żeby wręczyć ci za cokolwiek mandat. Nas zatrzymała policja, ale akurat w Czarnej Górze pod Kotorem. No, nam się upiekło, ale to już inna historia. Kolejną rzeczą taką, która się rzuca w oczy jeżdżąc po albańskich drogach, jest liczba takich znaków lawasz. I to nie jest lawasz, czyli turecki chlebek, czy tam placek wypiekany, taki najczęściej do kebaba, tylko lawasz to jest nazwa tutaj taka własna albańska myjni samochodowych. I tego jest naprawdę tu zatrzęsienie. Co kilkaset metrów naprawdę można spotkać znak lawasz, lawasz, myjnia, myjnia za myjnią. Podobno w Albanii nie wypada, nie przystoi jeździć nieumytym samochodem. Te lawasze to nie są tylko takie myjnie, jak my znamy, takie samoobsługowe, tylko często też możemy sobie tam siąść i wypić kawę, skosztować jakieś potrawy, bo są połączone często z barami, a ktoś nam myje samochód i wyjeżdżamy czystym samochodem, spożyjemy sobie kawkę, można dalej jechać. To jest fajne. Druga sprawa taka, rzuca się ilość osób, którzy stoją normalnie na poboczu i to nie są autostopowicze i nie łapią przypadkowo napotkany autostop, samochód czy coś, tylko widać, że to są ustawki po prostu i ludzie czekają na jakąś podwózkę, pewnie do pracy i takie sprawy, ale rzuca to się w oczy i da radę to zauważyć. Co jeszcze? Myślę, że to z takich rzeczy, na które właśnie trzeba uważać, to powiedziałem Wam wszystko.